Ukrainiec, który groził, że jeśli zabierzemy osiemset plus Ukraińcom niepracującym, to będą podpalać Ukraińcy polskie domy, został już wczoraj zatrzymany. Nie wiemy, czy sąd zdecydował o areszcie, czy nie. Ale to są sceny, które udostępniła e, warszawska policja. I warto te, te, to nagranie pokazywać ludziom, którzy tutaj są gośćmi. I jednocześnie mam wielki apel do Was wszystkich. Do tych, którzy oglądają moje media społecznościowe i Fundacji Ośrodek Monitorowania Antypolonizmu. Jeśli macie czas, oglądajcie TikToki, Instagrama, media społecznościowe, które prowadzą w Polsce Ukraińcy, szczególnie ci zaangażowani politycznie. I proszę Was, jeśli znajdziecie podobne treści jak u tego gościa, tego Stepana, imię może nieprzypadkowe, to podsyłajcie je do nas. Ja będę formułować zawiadomienia do prokuratury, będę to nagłaśniać i mam nadzieję, że każdy taki przypadek będzie się kończyć w taki sam sposób jak na tym filmie. Pozdrawiam serdecznie. Darek Matecki.
Президент підписав новий указ, вісімсот плюс не буде. Тепер подивіться, що наші люди роблять.